Witam serdecznie. Dzisiaj będzie naprawdę krótko i szybko, żeby czasu nie zajmować nikomu, o kolumnach Visaton ST77. No i co my tu mamy? No wygląda to inaczej. Co tu się stało? No już Wam tłumaczę.
Co to się stanęło?
Visaton ST77. <clears throat> Wszyscy znają tą kolumnę. <clears throat> Jeśli nie, można zobaczyć na zdjęciu, jak ona wygląda. Jest to konstrukcja tak naprawdę dwudrożna. Głośnik wysokotonowy, głośnik średnio-niskotonowy. Ja Wam pokażę zaraz oryginalną zwrotnicę. Słuchajcie, tylko muszę ją zlokalizować. Porównamy sobie, jak ona wyglądała. To jest oryginalna zwrotnica. Nie będę jej kładł tutaj, żeby forniru nie uszkodzić. Przytrzymam, dobra. To jest oryginalna zwrotnica. To jest nasza zwrotnica. Również jest prostą zwrotnicą. Natomiast zmieniliśmy tutaj po rozmowach z klientem głośnik wysokotonowy oraz zrobiliśmy dwa głośniki <clears throat> średnio niskotonowe. W oryginale był to głośnik Visatona G20SC, głośnik wysokotonowy, średnio niskotonowy, również jak najbardziej Visaton AL 170. My w tej chwili zakładamy średnio niskie, niskotonowe, to będą w systemie tak zwanym Diapolito, tak jak są ułożone. Jest to Monacor SP6 100 Pro, on ma 4 ohmy, ale łączony szeregowo da nam 8 ohmów. Tak to będzie wyglądało. No i jeszcze dochodzi nam wysokotonowy. Wysokotonowy mamy Monacor model DT254. <clears throat> Oczywiście obudowy są przerobione, zostały przerobione, troszeczkę są zakurzone, ale one jeszcze będą teraz dopieszczane. Zostały przerobione, ponieważ widać, wszystko zostało boki, góra, wszystko zostało oryginalne, to znaczy boki, góry są odfrezowane, zdjęte, zrobione na nowo w takim samym fornirze, tylko że po prostu z takim systemem, z takim układem głośników. Zwrotnica na podzespołach Jantzen, cewka taśmowa w torze średnio niskotonowym. Tor wysokotonowy jest trzeciego rzędu na podzespołach Jantzen Superior. I tutaj taka mała niespodzianka. Mamy tutaj bypassy z Alumena. <clears throat> A czemu tak, a nie inaczej? To się wszystko okaże dźwiękowo. Robiliśmy już takie próby, testy z bypassami Alumena i powiem Wam, że są fantastyczne efekty. Oczywiście trzeba wiedzieć też, jaki kondensator do jakiego toru, to już mówiliśmy o tym w jednym z naszych odcinków. Bass reflex został oczywiście z tyłu przeniesiony na przód obudowy. Mamy jeszcze tutaj wykonane ramki maskownic. Będą tutaj jeszcze maskownice na tych kolumnach. Oczywiście one jeszcze będą naciągnięte materiałem dźwiękoprzepuszczalnym.
Tak to wygląda. Jak będą grały, będziecie mogli zobaczyć w dalszej części filmu, na który zapraszam. Jesteśmy już przy kolumnach Visaton, o których mówiliśmy przed chwilą na filmie. Mogliście zobaczyć, jak wygląda zwrotnica, jakie są zastosowane przetworniki, czyli głośniki, jak zmieniła się konstrukcja. Możemy teraz chwilę posłuchać, jak one brzmią. Film oczywiście tego nie odda, natomiast jest fantastyczna dynamika, bardzo precyzyjny, dobrze wysterowany bas, bardzo nisko schodzący. Dzięki właśnie tym głośnikom one mają naprawdę bardzo miękkie zawieszenia. Ja Wam pokażę, może będzie widać. Naprawdę sam każdy ruch, one mają bardzo miękkie te zawieszenia górne, to wszystko się momentalnie przy każdym drgnięciu, że tak powiem, no ugina bardzo fajnie. Włączymy sobie jakiś darmowy utworek. Będziecie mogli zobaczyć, jak one grają.
Intertwined with you, where the sun never goes down and time has slowed down. Would it be too crazy if we decided to stay forever? Decided to stay forever, forever. Stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay, stay, stay forever. Stay forever.
Krótka próbka na utworze była. Teraz włączymy sobie utwór. Nie jest to utwór, to jest męczarnia dla kolumn. To jest jakieś przetwarzanie super niskich tonów, tak zwany bass test danger, jakby tego nie nazwać, ale zobaczcie, co takie kolumny potrafią zrobić. No, mam nadzieję, że mikrofon to odbierze, chociaż myślę, że do końca nie będzie w stanie, ale spróbujemy. Wszystko dookoła drży.
I ostatnia próbka. Włączymy sobie jakiś krótki utworek jazzowy z wokalem. Będziemy mogli porównać, jak one brzmią faktycznie, jak oddają wokal. Wokal jest naprawdę soczysty, nasycony, fajny, z takim powietrzem w głosie, bardzo naturalny, rzeczywisty. Także możemy sobie coś jeszcze na krótko włączyć. Lecimy.
I'm all for you, body and soul. I spent my days in longing and wondering why it's me you're wronging. I tell you I mean it. I'm all for you, body and soul. I can't believe it, it's hard to conceive it that you turn away romance. Are you pretending it looks like the ending? Unless I could have one more chance to prove, dear, my life a wreck you're making. You know I'm yours, for you just taking. I gladly surrender myself to your body and soul.
Tyle z odsłuchów. Zapraszam do subskrypcji kanału. Zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie.